Trzeba patrzeć na upadłość konsumencką, a ściślej mówiąc na prawo do upadłości konsumenckiej w aspekcie praw człowieka. Bo jest to niewątpliwie instytucja wyjątkowa. Wszyscy prawnicy pamiętają starą rzymską zasadę, że długi należy płacić. Całe prawo zobowiązań jest nastawione poniekąd na ochronę praw wierzyciela, ale ten szybki obrót gospodarczy, w który Polska weszła stosunkowo niedawno, nowe zasady udziału w tym obrocie sprawiają, że dla pewnych osób ten obrót jest może zbyt szybki, a w każdym razie może prowadzić do sytuacji rażąco niesprawiedliwych. Mając zatem na uwadze, że upadłość konsumencka musi być traktowana jako instytucja wyjątkowa, nie tylko ze względu na troskę o sprawy finansowe państwa, nie tylko ze względu na troskę o prawa człowieka, ale także ze względu na kompetencje ustawodawcze inicjujące, chcemy podjąć tę sprawę z sugestii stowarzyszenia, któremu przewodniczy pan doktor Janiak, i wysłuchać wszystkich opinii, które być może skłonią nas potem do wspólnej akcji obu komisji i nadamy dalszy bieg sprawie w taki sposób, żeby prawo było lepsze i żeby było bardziej sprawiedliwe.
Stowarzyszenie Krzewienia Edukacji Finansowej skupia członków wielu kas oszczędnościowo-kredytowych w Polsce i w chwili obecnej, mogę powiedzieć, jesteśmy największym stowarzyszeniem w Polsce liczącym około miliona członków. Edukacja jest kierowana do różnych grup wiekowych. Zaczynamy od przedszkolaków, jak i również uczniów klas 1-3, a więc nauczania wczesnoszkolnego, gdzie w ramach projektu Moje Pierwsze Pieniądze staramy się przedstawić, czym jest pieniądz, czym jest kredyt, czym jest pożyczka, co to jest oprocentowanie, żeby już od najmłodszych lat zaznajamiać dzieci z tym, z czym będą wchodzić w życie dorosłe. Również ta sama oferta kierowana jest do młodzieży gimnazjalnej, licealnej, jak i również do osób dorosłych. Sytuacja, którą doświadczamy coraz bardziej, ilości osób zadłużonych w polskim społeczeństwie, daje dużo do myślenia. Wartość tych długów sięga dzisiaj wartości 35 miliardów złotych. Są to duże, duże wartości i dlatego też chcąc wyjść naprzeciw, oczywiście w sytuacjach, które dają możliwość skorzystania z procedury oddłużeniowej, a więc zapisów Ustaw o upadłości konsumenckiej, żeby osoby mogły korzystać i dać im szansę powrotu do normalnego życia. Myślę, że z punktu widzenia gospodarczego i rozwoju tejże gospodarki będzie to bardzo korzystne. Oczywiście nie zwalniając nikogo, i to jeszcze raz mocno podkreślam, z odpowiedzialności. Z odpowiedzialności, która ciąży na tym, który ten kredyt bierze, ale również odpowiedzialności, która ciąży na tej instytucji, która ten kredyt w ramach swojej usługi finansowej udziela konsumentowi.
Przypomnę, że to właśnie Stowarzyszenie Krzewienia Edukacji Finansowej w roku 2005 podjęło temat wprowadzenia do Polski tej zdobyczy cywilizacyjnej, jaką jest możliwość uwolnienia się od długów. We wszystkich krajach OECD, tych najbardziej rozwiniętych, taka możliwość istnieje. W Polsce tego nie było do roku 2008. Udało się w 2008 doprowadzić do przyjęcia regulacji, ale te regulacje pod wpływem lobby instytucji finansowych zainteresowanych takim drapieżnym pożyczaniem, a ta instytucja, ta ustawa daje bardzo ograniczony dostęp do wolności od długów. Problem narasta. 36 osób od 2008 skorzystało z możliwości ogłoszenia upadłości konsumenckiej, więc czas najwyższy poprawić to prawo.
Założeniem tej ustawy jest to, żeby oddłużać, czy dawać to dobrodziejstwo, czy przywilej bycia oddłużonym, czy osobom biednym, wykluczonym, niezaradnym życiowo, takim, którzy popadli z niezawinionych przyczyn w pułapkę zadłużenia. Tymczasem ta ustawa mija się ze swoim celem. No i powstaje pytanie, dlaczego? Dlaczego ona jest taka niepraktyczna? Pierwszą taką przyczyną jest to, że jest zbyt restrykcyjna. A więc instytucja upadłości likwidacyjnej, bardzo kosztowna, z udziałem syndyka, gdy tymczasem wiele krajów, jak na przykład Niemcy, postawiły na procedury przedsądowe, a więc próbę ułożenia się z wierzycielami. Druga taka przyczyna, no to są te przyczyny formalne, a więc trudność skompletowania dokumentacji, a więc wnioski nie są przyjmowane, są odrzucane. Albo są później postępowania umarzane.
Upadłość konsumencka powinna być dostępna jednak szerszej grupie dłużników, a zatem dłużników, którzy nawet w sposób lekkomyślny, ale odpowiadając jednak na potrzeby rynku, odpowiadając na potrzeby przedsiębiorców, wspierając zatem rozwój naszej gospodarki, do takiego zadłużenia doprowadzili. A zatem myślę, że również instytucje finansowe powinny być zainteresowane, oczywiście może niezbyt wielkim zliberalizowaniem tej ustawy, ale jednak wprowadzeniem jakichś rozwiązań, które po prostu przywracałyby konsumentów na rynek.
Oczywiście zawsze dyskutując nad ustawą o upadłości konsumenckiej pojawia się ten problem, że ustawa ta może być rozgrzeszeniem dla różnych nieuczciwych osób, które wykorzystując luki w prawie, zadłużając się, że będą wykorzystywały te przepisy. Ale z drugiej strony myślę, po to są sądy, po to są instytucje państwowe, aby takie sytuacje zawsze mogły eliminować z życia społecznego. Ustawa o upadłości konsumenckiej nie może być sposobem na prostą windykację długów, że będzie ona tylko i wyłącznie jakby innym jeszcze sposobem, żeby odzyskać całe czy wszystkie długi, które czynił ten człowiek, osoba, która znalazła się w trudnej sytuacji.
Upadłość konsumencka przede wszystkim jest potrzebna polskiej gospodarce. My mamy w tej chwili do czynienia z sytuacją, w której niemal milion ludzi w Polsce ukrywa się przed komornikami. Wypchnięte jest do szarej strefy, nie płaci podatków, nie oszczędza na emeryturę. To jest ogromny problem społeczny, który narasta i który będzie coraz większy, jeśli w Polsce będzie zjawisko lichwy do tej pory tolerowane tak, jak było tolerowane. Jeśli będzie pozwalać się w Polsce funkcjonować w sposób zupełnie niekontrolowany, bo przypomnę, że różnego rodzaju organizacje pożyczkowe, które reklamują się, że szybko dostarczają kredyt do domu, nie podlegają jakiemukolwiek nadzorowi publicznemu. I te organizacje osiągają tutaj znakomite, ogromne zyski, jednocześnie przyczyniając się do wpędzania polskich rodzin w pułapkę zadłużenia, z której w tej chwili wyjście jest niebywale trudne. Kilka uwag i wniosków z tej dyskusji. A więc po pierwsze należy poszerzyć krąg beneficjentów upadłości konsumenckiej. Należy wyraźnie wskazać, że również osoby fizyczne prowadzące gospodarstwo rolne podlegają przepisom tzw. upadłości konsumenckiej. Obniżenie kosztów postępowania upadłościowego, ale także i ułatwienie ponoszenia tych kosztów. Zrezygnowanie z zasady, że postępowanie upadłościowe prowadzone w stosunku do osób fizycznych, nie prowadzących działalności gospodarczej, może być tylko postępowaniem prowadzonym w celu likwidacji majątku dłużnika. Upadłość nie może oznaczać bezdomności, tak bym to ujął lapidarnie, a więc należy zapewnić dłużnikowi Ochronę tej podstawowej potrzeby bytowo-socjalnej, jakiej jest posiadanie lokum. Wprowadzenie przepisu umożliwiającego konsumentowi złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości również wtedy, gdy jest on zobowiązany względem tylko jednego dłużnika. Z uwagi na rozbieżności interpretacyjne w praktyce różnych sądów upadłościowych, jak również trudności, z jakimi borykają się dłużnicy chcący wystąpić ze stosownym wnioskiem do sądu, należy wyraźnie wskazać obligatoryjne elementy takiego wniosku. Kwestia ośrodków doradczych czy doradztwa dla konsumenta w trakcie postępowania upadłościowego. No i wreszcie chyba najważniejsza rzecz z tej dyskusji to wprowadzenie obligatoryjnego rozwiązania, jakim byłoby poprzedzenie postępowania sądowego postępowaniem ugodowym. Czyli najpierw ugoda obowiązkowo próba podjęcia ugody z wierzycielami, a dopiero potem postępowanie upadłościowe.